Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Jakub zero trzy zero jeden i dzisiaj witam was w odcinku takim wyjątkowym odcinku, gdyż dzisiaj na kanale dobiło mi dziesięć tysięcy subów. Chciałem wam na początku za to bardzo podziękować i pewnie niektórzy już się pytają, czy jest konkurs, czy coś tego typu. Więc tak, konkursy mam, jak no, widzowie, ci, którzy częściej oglądają moje filmy, z C S A bardziej, wiedzą, że i wiedzą, iż ja mm, robię taką serię, gdzie y, co mniej więcej teraz mniej wrzucam filmów, więc y, trochę chyba rzadziej to daję, ale mm, na tej serii daję filmiki, nie filmiki, Boże, no filmiki, nawet filmiki, mm, filmiki, gdzie <laughs> Robercik, o, a Robercik, ja sobie to zapamiętam, ja sobie to zapamiętam, ja sobie to zapamiętam. On tu mnie będzie knokać. O, o nie, Robercik się na mnie rzucił. Mhm. Tak, nie ma co, to sobie założysz sobie seta, co tam, luzik. <laughs> Dobra. Robię taką serię, gdzie ym, rozdaję po prostu skiny i na tej serii pewnie zrobię jakiś y, droższy item może w C S-ie. Rozdam wam y, tam. No. Jako parkurier. O, coś mi tutaj wychodzi. Ale przepraszam was tak właściwie, że to nagranie nie jest płynne i tak dalej. Lecz to jest z powodu tego, iż ja y, mam ostatnio y, dużo środowisk programistycznych i innych programów, które chodzą mi w tle i one mi po prostu lagują, <laughs> lagują, że po prostu komputer mi wolniej chodzi, gry mi wolniej chodzą i tak dalej. No to dziękuję wam wszystkim, że byliście ze mną przez odkąd nagrywam, gdy... A, zbugowało mnie. Dobra, to widzimy się w kolejnej arenie. Dobra, to już jestem w kolejnej arenie, no i chciałbym dokończyć to, co mówiłem, gdyż yy, po prostu mm, chciałem, abyście napisali, od kiedy, od ilu widzów mnie wy oglądacie. Napiszcie, czy oglądacie mnie od roku, ile wtedy miałem widzów, czy pamiętacie, ile wtedy miałem widzów. Gdyż to tak mm, ciekawi mnie, od kiedy mnie oglądacie, na jakim filmiku, jaki był wasz mój pierwszy filmik.
E, co o nim wtedy sądziliście, co o mnie sądzicie, czy mój kanał zmierza w dobrą stronę, czy y, co zmienić, co polepszyć, aby było lepsze. Coś tam stukało i nie wiem co, lol. Ech, czy, nie wiem, czy to było słychać, lol. Ale dobra, co zmienić tak właściwie, e, jeszcze chciałem wam powiedzieć, iż awansowałem na kit moderatora na Cube Game'ie. Dostałem się dzięki wszystkim, którzy trzymali za mnie kciuki, <laughs> pomogły. No i tak, teraz mogę, jeszcze permisji nie mam, czyli jeszcze na przykład zbanować kogoś to nie mogę, ale, ale po prostu już um, mogę wysyłać, <laughs> czyli wysyłam moderatorom, innym graczom. Um, Jestem na takim okresie testowym, że wysyłam im na przykład bana y, i ten gracz, jeżeli on łamał tego bana, <laughs> łamał, Boże, łamał bana, łamał regulamin, to po prostu oni banują i ja teraz jestem na okresie takim testowym. Lol. Czemu on tam rzucił perłę? Lol. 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 Gdzie on rzuca te perły? Lol. Lol. Co ten gościu robi? No nie wiem, co on robi. Dobra. To tu go zabijemy. Easy frag, easy my friend. Zaczyna mnie wkurzać. O, jeżeli będzie sojusz, to zbanowany będzie. Tak właściwie jak oceniacie, czy mm, administracja na Cube Game'ie, czy administracja jest na... Mm, <laughs> czy administracja po prostu szybko odpisuje? Tak właściwie z ciekawości chciałem was zapytać, co byście zmienili, bo ja teraz jak jestem w administracji, to mogę z kimś porozmawiać i tak dalej. Jeżeli gracie tutaj, to po prostu może po, <laughs> porozmawiać z adminami i może uda się coś zmienić, coś ulepszyć. Ja staram się teraz grać na arenach tak, że na arenach no po prostu, że jestem sam, bo dużo administracji też gra tak, że yy, gdzie on jest? Lol. Że grają, na przykład wchodzą trzech moderatorów i to jest takie może trochę czasami niezbyt dobre. Aha. No. Fajnie, knokaj mnie, knokaj mnie, knokaj mnie. O, zabity. Oswojony bober. Bobra zabiłem.
Dobra, i teraz gdzie tutaj się wydostać? Tu, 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 tu. To właściwie nie, on miał stone'owy miecz. Mm, tu, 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 tu i tu, i tu i wyskoczyłem. Nie. Okej, rybę sobie zjemy. Yy, to sobie wezmę ref-, refile i jedzenie. Czy on tam miał jakieś itemy dobre, czy nie miał itemów dobrych? O, miał żelazny miecz. Epicki, to sobie nie będę łączyć. No i się przydało zejść. Przydało się. Sześć graczy już jest, zobaczymy, czy uda mi się to wygrać tą arenę, czy zabiją mnie tak jak wcześ-, we wcześniejszej arenie. Tam oni są, tak? A, że ja nie mam tych permisji. To jeszcze trochę... Yy, to bym trochę zbanował po prostu od razu. To takie trochę jest wkurzające, powiem wam. Ale żeby na przykład jak... Yy, no dla bezpieczeństwa, bo jak na przykład wchodzi sobie na przykład taki Jarek, dołącza do administracji, który chce potrolować, pobanować graczy, to on po pierwsze musi bardzo dłuższą drogę przejść, musi się nauczyć całego regulaminu, bo jeżeli chcecie wiedzieć, to na Cube Game jest tak, że pierwsze mm, to musicie napisać podanie, musicie tam spełnić kryteria i po prostu musicie być ogarnięci, ogarnię, ogarnięci, ogarniętą osobą musisz być. E, no i jak już te wymagania spełniasz, sojusz? Czy nie sojusz? E, jak spełniasz te wymagania, to po prostu potem mm, administrac-, administracja z tobą rozmawia, wystawia ci opinię, e, czy się nadajesz, czy nie po rozmowie. Jeżeli uznają, że się nadajesz, e, to, e, zapraszają cię na drugi etap. I gdy cię zaproszą na ten drugi etap, to tam pytają cię z regulaminu. No nie jest to łatwe, powiem. E, jeżeli się ci uda i przejdziesz ten drugi etap, to trafiasz na okres testowy. Jeżeli trafiasz na okres testowy, to musisz też, y, przez tam tydzień mniej więcej nie masz, y, komend i permisji, mm, chociaż masz tak jakby V I P-a, tak powiem. Mm, jest taki jakby V I P i mm, możecie wysyłać, wysyłać komendy do innych administratorów, moderatorów i tak dalej.
żeby oni zbanowali tego gracza, jeżeli coś jest. No i po prostu oni go banują. No i co wam powiem? No i chyba tyle, jeżeli o to powiem. Jeżeli go zbanujecie niewłaściwie, to też musicie na forum sprawdzać, czy go nie zbanowaliście niewłaściwie. Musicie też ogarniać forum serwerowe, z czym jest trochę roboty. No i w tym odnośnie tego to chyba już tyle. Jeszcze yy, co takiego ważniejszego mam wam do powiedzenia, to yy, że będzie mój jackpot. Yy, Będę robić, yy, teraz bot ma akurat bana, już jest prawie skonfigurowany, punchbot kropka com. Zapraszam wszystkich, aby wbijali. Yy, Jeżeli, jeżeli tylko jest taka jej problem, że jeżeli chcecie brać, móc grać, to musicie mieć ten mobilny token uwierzytelniania Steam czy coś tego typu, czyli musicie do konta mieć dodany numer telefonu potwierdzony, musicie mieć to wszystko, potem dostaniecie bana na trade'a na ty-, na, nie na tydzień, na siedemdziesiąt dwie godziny, czyli trzy dni i potem możecie już się tradować bez tego czekania i po prostu nie musicie czekać, aby dostać te itemy i żeby ani wysłać, tylko od razu wysyłać te itemy. Jackpot tak, tak samo będzie od razu wysyłać itemy do was, jeżeli je wygracie, ale musicie mieć po prostu ten token Steama, aby móc po prostu grać, co może być dla niektórych problemem. Jeżeli także wam się byście chcieli, abym nagrał, to mogę nagrać dla was taki, taki poradnik, jak bez, jak macie na przykład starszy telefon, na przykład taki, nie wiem, taką starszą Nokię, to jak zrobić, aby móc grać, nie móc grać, Boże, móc zrobić ten token uwierzytelniania Steam sobie na telefonie, na komputerze, sorry. Tu mam diaksowy miecz, to sobie idę po te itemy. Lol. Tu były itemy. Lol. Tu, tu były itemy. Ej, to jest sojusz? Poczekajcie, ja napiszę do T, no T S. Aha, nie ma nikogo. Więc Spider-Man.
A ja nie mam permisji, tak to bym ich zbanował. Soj równa się ban. Kurde, że nie mam tego miecza. On miał diaksowy miecz. <laughs> Zabiłem, lol. Jest to oszuste. Nie wierzę w to. Jest to oszuste po prostu. <laughs> Na blitz. Czekajcie. Nie wierzę. A nie. To psok znalazł ten. <laughs> Myślałem, że on chci-, że po prostu ten Miki mu dał tego Blitzstara i on go jeszcze wykorzystał, aby go zabić. Więc nie wiem, tak chamsko. Chamsko. I tyle. Więc zapraszam was, y, wszystkich na mojego jackpota jeszcze raz. Y, Start będzie prawdopodobnie we wtorek. Będę na, także pisać na Facebooku, na fanpage'u. Jeżeli nie lajkujecie mojego fanpage'a, to zapraszam was wszystkich do lajkowania go. E, link w opisie, także dodaję mnie na Skype'ie. Prawdopodobnie będę pisać i na Skype'ie, i na, mm, i na Skype'ie, i na y, fanpage'u, że je, nagrywam po prostu reklamę tego jackpota, więc wtedy będziecie mogli wbić, poobstawiać itemy i będziecie na odcinku może ze mną. Może ja także wbiję i może ze mną wygracie, czy coś takiego. <laughs> Dobra, teraz idziemy do Tobi Soba. Tobi Sob. Tobi Sob. Tobi Sob. Lol. Troszeczkę dziwny nick, ale... Tobi Sob. Tobi, Tobi. Kurde, tu mam lagi, najgorszy jest. <laughs> Wędką, nie wierzę. No, no. Chodź, chodź, chodź. Hmm. Ja sobie ucieknę. No i sobie zobaczymy. Pobawimy się z Tobem. Tobem? Tobim. O, Tobi. Okej. Tobi biegnie za mną. Chce mnie w pajęczynę zaplątać. LOL. LOL. R I P moje dwa refy. R I P moje dwa refy po prostu.
Rip moje dwa refy i tyle. Dziki to, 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 to dziki torbacz. Ciekawe bardzo niki. Powiem tak. Bardzo interesujące i ciekawe nie, nie, niki. Mm, nie ma tu nic ciekawego. E, Tobi. Tobi za mną lata. Ja niby jako administrator mogę mieć sojusz. Więc nie chcę sojuszu, okej. Okay. Aha, fajnie. Po prostu Tobi mnie atakuje. <laughs> Dziki torbacz. Najlepiej jak oni się zabiją, a potem ja dobiję jednego. Nie! Lol. Zabił mnie. Nie! Okej, ale on i tak, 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 tak. Tobi sop. Nie wiem czemu, ale to dziwnie. Czy mam lagi, bo mam mało F P S-ów? Czy to jest jakiś inny powód tego? Nie działa wędka. Dlatego ja polecam wam brać buty Sonika na deathmatchu, gdyż to jest taka klasa, która działa nawet na deathmatchu. Czyli możecie sobie sprintować dwa razy szybciej. Czyli nie mają szansy was dogonić. Aura. Ale nie wiem, bo on mi się tak... Nie wiem, czy to jest aura, czy nie. Właśnie tak dziwnie to jest, ale... Nie wiem. Jeszcze pewnie podeślę komuś to z administracji i on niech sprawdzi, czy to była aura, czy to były moje lagi. No to dobra, to dzięki wam wszystkim za oglądanie. Dobijajcie więcej subów, dobijajcie też więcej łapek. No i zapraszam na mojego jackpota. No i trzymajcie się. Cześć.
Hold up.
Swirl.